Cześć, dzień dobry, witajcie. Z tej strony Łukasz Sieńczewski, Centrum Medyczne Vitaimmun. W dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie troszeczkę na temat SIBO. Temat SIBO został też poruszony w poprzednim nagraniu. Tam dowiedzieliście się czegoś więcej na temat diagnostyki i w ogóle czym SIBO jako tako jest. A dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o diecie, którą należy stosować w przypadku SIBO, czyli przerostu flory jelita cienkiego oraz ewentualnie dodatków, które możemy wdrożyć sobie do diety, czyli między innymi suplementacji. Zaczynając tak naprawdę myśląc o SIBO, czy zaczynając rozważać walkę z SIBO, powinniśmy sobie dobrze ten cały plan rozplanować, tak? Czyli powinniśmy dobrze tą, tę całą procedurę leczenia przewidzieć. Czyli mamy taką sytuację, że rzeczywiście idziemy na badania, mamy podejrzenie SIBO, wykonujemy badanie wodorowy test oddechowy czy wodorowo-metanowy test oddechowy i otrzymujemy wynik. No i teraz co dalej mamy z tym zrobić? Żeby tak naprawdę ta ścieżka była prawidłowo zaplanowana i skuteczność leczenia była wysoka, to musimy połączyć jakby w jednym okresie parę elementów. I teraz tak, jednym z najważniejszych elementów, jeżeli chodzi o SIBO, jest antybiotykoterapia. Wiele osób nie chce stosować antybiotyków, ogólnie ich się ich boimy, co jest i dobre, i złe. Rzeczywiście stosowanie antybiotyków bez rzeczywistych i realnych wskazań, czyli na przykład stosowanie antybiotyku na infekcje wirusowe jest złym pomysłem, ale są takie sytuacje, w których stosowanie antybiotyku jest niezbędne i też nie musimy się w każdej sytuacji tych antybiotyków obawiać. Tak? W szczególności tych antybiotyków, w większości tego antybiotyku, który jest stosowany w przypadku SIBO, czyli ryfaksyminy, najczęściej kojarzoną pod nazwą xifaxan. I teraz tak, dostajemy, wykonujemy badanie, ten test jest, zakładamy taką sytuację, że jest dodatni, udajemy się do lekarza, gastroenterologa, który na podstawie tego wyniku rozpisuje nam antybiotykoterapię. Tak to zazwyczaj powinno wyglądać. I teraz tak, podstawowym lekiem jest ryfaksymina, czyli xifaxan jako to leczenie. Tutaj oczywiście są różne dawki stosowane, różny czas trwania takiej, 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 takiego leczenia, w związku z czym to też nie jest jakby jeden ustawowy z góry przewidziany czas, to zależy od lekarza, do którego trafimy. Problem jest taki, że xifaxan rzeczywiście ma wysoką skuteczność, jeżeli chodzi o eliminację czy eradykację tego przerostu flory jelita cienkiego, natomiast zdarza się tak, że jednorazowa terapia niestety nie wystarcza. E, oczywiście to nie u każdego działa, tak? W takiej sytuacji albo powtarza się taką terapię zazwyczaj, ale zwiększa dawki i zwiększa czas trwania, albo dodaje się dodatkową, dodatkowy lek, który ma wspomóc to leczenie. To różne są substancje, czy to będzie neomycyna, czy metronidazol, tak? To już wszystko zależy tak naprawdę od naszego lekarza prowadzącego. Tak więc mamy jakby ten element leczenia podstawowego, farmakologicznego, bez którego niestety no, najprawdopodobniej nie obędzie się pozbycie się problemu, jakim jest SIBO. Oczywiście są pomysły, żeby eradykować ten problem tylko i wyłącznie terapią ziołową, natomiast skuteczność raczej niestety jest niewielka. Jedno badanie było, które rzeczywiście jakby udowodniło skuteczność, bez wątpienia. Natomiast też pytanie powstaje, jaka, jak długotrwała była ta poprawa, prawda? Zawsze w takiej sytuacji, a abstrahując od faktu, że leczenie ziołowe tego typu, no to są, jest niestety długotrwałe, niejednokrotnie jest dużo droższe, dużo bardziej skomplikowane i skuteczność okazuje się w praktyce znacznie niższa niż antybiotyków. W szczególności ten xifaxan naprawdę nie jest złym, złym antybiotykiem, jeżeli możemy tak w ogóle powiedzieć, tak?
Mamy zatem ustaloną już um, ustaloną antybiotykoterapię z naszym lekarzem prowadzącym. Następnie musimy wdrożyć dietę. I teraz tak, jeżeli chodzi o SIBO, to dieta odgrywa bardzo dużą rolę, jeżeli chodzi o leczenie tego problemu, czy o eliminację objawów, tak, SIBO, jakie, jakie daje. Tutaj najczęściej tak naprawdę w przypadku SIBO z diety powinniśmy wykluczyć produkty, które mocno fermentują w przewodzie pokarmowym. Czyli tak zwane produkty FODMAP, tak? Czyli które zawierają fermentujące oligo, di i monosacharydy oraz poliole. To są te elementy, które mocno w przewodzie pokarmowym fermentują pod wpływem metabolizmu bakteryjnego. Teraz, żeby, my, żeby nie dawać, żeby nie było objawów u nas tego SIBO, typowych dla SIBO, wykluczamy te produkty fermentujące. Natomiast to też nie jest do końca takie proste. Z uwagi na to, po pierwsze, a ta dieta nie może trwać w nieskończoność, niestety, albo stety. Drugim elementem jest to, że powinniśmy wdrażyć ją, ale w odpowiednim momencie. Czyli mamy ten antybiotyk rozplanowany, wdrażamy antybiotykoterapię. I teraz dieta w trakcie antybiotykoterapii nie powinna być bardzo restrykcyjna. Czyli my rzeczywiście możemy po części wykluczyć produkty fermentujące, tak aby znieść trochę objawy, które nam towarzyszą z tego SIBO. Natomiast co się okazuje? Wykluczenie produktów fermentujących całkowicie z diety zmniejsza skuteczność antybiotyku. Z uwagi na to, że w dużym uproszczeniu i obrazowo to e, przedstawiając, sytuacja ma się tak, że jeżeli bakterie spożywają pokarm, który my też spożyliśmy, to jest ta pożywka dla nich, przyjmują wtedy więcej antybiotyku. W związku z czym my nie chcemy całkowicie wykluczać produktów fermentujących w trakcie antybiotykoterapii, tak? Natomiast niejednokrotnie zdarza się tak, że niestety objawy są tak nasilone, że musimy to zrobić, tak? W związku z czym ograniczamy, powiedzmy sobie, te produkty najsilniej fermentujące, natomiast nie dążymy do tego, żeby wykluczyć wszystkie. Do tego dążymy dopiero po zakończonej antybiotykoterapii. A, czyli ta antybiotykoterapia się kończy i my wtedy rzeczywiście możemy wdrożyć taki protokół diety low FODMAP, czy dedykowany SIBO. Tych protokołów jest całkiem sporo. Wtedy wdrażamy dietę bardzo nisko fermentującą, żeby jeszcze przedłużyć jakby efektywność stosowania antybiotykoterapii, żeby tych bakterii po tym leczeniu nie dokarmiać. No i następnie idziemy na ponowne badanie. Taki protokół tak naprawdę tej eliminacji to jest około cztery sześć tygodni, kiedy idealnym rozwiązaniem byłoby wykonać ponowne badanie, prawda? Bo dopiero wtedy mamy pewność, że ten problem został, to, to SIBO zostało przeleczone, zostało wy-, pozbyliśmy się tego problemu całkowicie. Nie zostało ono tylko trochę zredukowane, my wrócimy do normalnej diety i SIBO wróci, tak? Więc idealnym układem jest rzeczywiście ponowna diagnostyka tego problemu. No i po takim okresie oczywiście możemy tą dietę stopniowo rozszerzać, tak? Jeżeli wiemy, że SIBO jako takie zostało, zostało z diety, no, przepraszam, SIBO zostało z naszego organizmu e, wykluczone. Teraz tak, dodatkowo jeszcze powstaje pytanie o ewentualną suplementację, tak? Musimy pamiętać, że zawsze jeżeli chodzi o suplementy jakiekolwiek, w szczególności jeżeli są to suplementy ziołowe, to one uwielbiają niestety wchodzić w szerokie spektrum interakcji z leczeniem farmakologicznym, więc to też nie jest tak, że możemy dodawać cokolwiek chcemy, jeżeli chodzi o zioła, bo też nie zawsze jest tak, że stosują, dana osoba stosuje różnego rodzaju leki, więc też no, musimy zawsze to korelować, nie tylko w kontekście antybiotyku. Tych suplementów, które mają pomóc tak naprawdę w eradykacji SIBO, e, trochę, trochę jest na rynku, prawda? Czy to jest alicyna z czosnku, czy to jest berberyna jako ten też element, jako element ziołowy. Są też suplementy, które będą wykazywały działanie prokinetyczne, tak? Czyli będą przyspieszały perystaltykę jelita cienkiego, pobudzały to, żeby te, żeby te bakterie w trakcie tego leczenia sprawnie przechodziły z jelita cienkiego do jelita grubego, bo zaburzenia perystaltyki to są jedna też jedna, jedna z przyczyn SIBO, tak? Dlaczego się pojawia ten problem. W związku z czym tak zwane prokinetyki, czyli coś, co będzie pobudzać tą motorykę, też niejednokrotnie może być wskazane. Oczywiście nie w przypadku SIBO biegunkowego, no bo ta perystaltyka już jest raczej przyspieszona, mamy tu na myśli <clears throat> raczej SIBO zaparciowe. A czy to będzie właśnie Iberogast, czy to będzie na przykład, czy to będzie na przykład, no właśnie, co to będzie na przykład? Czy to będzie na przykład, czy to będzie na przykład imbir sproszkowany, czy to na przykład będą gotowe mieszanki suplementów Motil Pro na przykład. Istnieje coś takiego na rynku, tak? Więc niejednokrotnie te prokinetyki jako element wspomagania terapii jest rzeczywiście wskazany. Suplementy, które działają też przeciwbakteryjnie, tak jak wspomniałem wcześniej, alicyna czy berberyna. Po zakończonej antybiotykoterapii rzeczywiście możemy też wdrożyć w trakcie stosowania diety, prawda? Tutaj musimy pamiętać, że nie chcemy wdrażać probiotyków w trakcie leczenia SIBO raczej. Oczywiście jakie te ewentualne probiotyki można wdrażać, to znajdziecie w innych naszych filmach, natomiast tak ogólnie rzecz biorąc probiotyki raczej nie są najlepszym elementem w trakcie leczenia SIBO, no bo skoro dochodzi do przerostu bakterii w jelicie cienkim, to my ich będziemy dostarczać z zewnątrz więcej, tak? To niestety zazwyczaj nasila niestety problemy i zmniejsza skuteczność leczenia. W związku z czym dopiero po tak naprawdę sukcesie, jaki odniesiemy, czyli wykonujemy sobie badanie, wdrażamy antybiotyki, wdrażamy dietę, później stosujemy bardziej restrykcyjną dietę, wykonujemy ponowne badanie, SIBO mamy ujemne, wtedy tak naprawdę chcemy wracać do probiotyków, żeby regulować ewentualnie pozostałe elementy mikrobioty, mikrobioty jelitowej. Tak więc mam nadzieję, że w tym krótkim filmie rzeczywiście udało mi się przedstawić mniej więcej, jak te elementy takiej ścieżki leczenia i wdrażania diety czy suplementów, jak to powinno wyglądać, czy jak może wyglądać, tak, żeby zrobić to z głową i nie ad hoc, bo rzeczywiście często jest problem taki, że ktoś wdroży tylko antybiotyk, wdroży, wdroży jego bardzo niskie dawki na krótki okres czasu, nie stosuje diety, nie stosuje niczego, nie wykona ponownego badania, no i pojawia się problem, że SIBO nawraca. Tak, SIBO rzeczywiście jest tym taką, lubi nawracać, natomiast przy odpowiednio zaplanowanej ścieżce diagnostycznej, przy odpowiednim leczeniu, przy odpowiedniej diecie i suplementacji rzeczywiście skuteczność tego leczenia i częstotliwość nawrotów może być znacznie e, zredukowana. Ja dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w następnym filmie.